Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Dzień dobry, Sebastian Wierciak przy mikrofonie. Witam serdecznie po wakacyjnej przerwie w pierwszej rozmowie pod krawatem. A w związku z tym, że początek roku szkolnego, no to moim i Państwa gościem jest zachodniopomorski kurator oświaty Paweł Palczyński. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry panie redaktorze, witam serdecznie.
Szybko zleciały nam te wakacje.
O, bardzo szybko, a szczególnie dla urzędu, jakim jest kuratorium, to my mieliśmy dużo pracy właśnie w okresie wakacyjnym, a więc trochę związanych z przygotowaniem i rozpoczęciem roku szkolnego.
Czy to jest tak, że właściwie od czerwca ostatniego ruszyły przygotowania już do pierwszego wrześniowego dzwonka?
Tak można powiedzieć. Niektórzy uważają, że kuratorium, tak jak szkoły, ma wolne. Niestety, jest to urząd, który pracuje przez wszystkie miesiące w roku i staramy się przygotowywać i wszystkiego dopilnować, co tylko w naszej mocy, żeby w szkołach działo się jak najlepiej.
Tym bardziej, że jest dużo obietnic czy zapowiedzi zmian tej naszej polskiej szkoły, między innymi uszczuplenie podstawy programowej. To powiedzmy sobie o tym dwa zdania i o tym, co w związku z tym z podręcznikami.
Tak, trochę tutaj nieporozumień się pojawiło, czy w prasie, czy wśród rodziców szczególnie, czy młodzieży. Proszę pamiętać, że uszczuplona podstawa programowa wcale nie oznacza, że zmieniają się podręczniki. Wszystkie podręczniki, które do tej pory zostały wydane i uczniowie korzystali, mogą nadal z nich korzystać. Nie ma potrzeby zakupu nowych podręczników. Czasami się pojawiła na tych podręczników taka dopiska edycja 2024. Dobrze, pojawiła się, ale to nic nie znaczy. Czy to będzie edycja 2024 z tym dopiskiem, czy bez. Po prostu w tych podręcznikach, które były wydane wcześniej, nauczyciel wie, że pewnych treści, które wypadły z tej podstawy programowej, nie realizuje. Podręcznik jest pomocą dla nauczyciela, dla ucznia i doskonale nauczyciel będzie wiedział, co z tego podręcznika należy zrealizować.
A co wypadło z tych podręczników? To są, no jak rozumiem, to nie było losowe, że co trzecia strona wypada.
A nie, no oczywiście, no tutaj pracowali specjaliści z każdego przedmiotu. Były szeroko zakrojone konsultacje, zresztą też one wywoływały pewne tutaj, może nie kontrowersje, ale wątpliwości. Fachowcy, mam nadzieję, że dopracowali tą uszczuploną podstawę programową i ona wchodzi w życie od tego roku szkolnego.
Uszczuplona podstawa programowa z jednej strony, z drugiej strony brak zadań domowych. To nie grozi nam zgłupieniem społeczeństwa, że tak zapytam wprost i brzydko?
Myślę, że nie. Panie redaktorze, szanowni państwo, chodzi o to, żeby i uczeń, i nauczyciel miał czas na realizację tej podstawy. Do treści podstawy możemy wpisać bardzo wiele Bardzo dużo, co nam się tylko żywnie podoba. Ale pytanie, czy my to zrealizujemy i czy to dobrze zrobimy. A więc dajemy tu pewną swobodę nauczycielom w realizacji określonych treści. Być może jeden nauczyciel potrzebuje godzinę, dwie więcej na określoną lekturę. Inni zrobią to nieco szybciej. A więc postawmy na jakość, a nie na ilość.
To nie ma zagrożenia, że dzieciaki będą miały za dużo czasu wolnego i będzie pstro w głowie i będą wymyślały różne rzeczy popołudniami, czy jeszcze w szkole? Jest to tak zważone, żeby było okej? Było do tej pory przeładowanie uczniów?
Ja myślę, że tak. Proszę zwrócić uwagę, szanowny panie redaktorze, szanowni państwo, że jakbyśmy tak policzyli, ile uczniowie godzin spędzają w szkole, plus ile czasu poświęcają na odrabianie lekcji w domu, jeżeli by do tego rzetelnie wszyscy podeszli, plus na przykład mają dodatkowe zajęcia z, nie wiem, angielskiego, kółko taneczne i inne rzeczy, to wychodzi, że więcej pracują od dorosłych. Ponad 40 godzin tygodniowo. No to trzeba się nad tym zastanowić. Pytał pan o zadania domowe. Dzisiaj w dobie sztucznej inteligencji pytanie, odpowiedź, no zdecydowanie łatwiej znaleźć gotowe odpowiedzi i chodzi o to, żeby tutaj młody człowiek był raczej, patrzył na pewne rzeczy krytycznie, umiał wyszukać pewne informacje, umiał poruszać się w tym dzisiejszym świecie, krytycznie spojrzał na pewne rzeczy. Oczywiście w młodszych klasach, tak jak to zostało zapowiedziane, tak jest, jeżeli chodzi o tą motorykę i tak dalej, uczniowie muszą pewne rzeczy zrobić.
Mhm.
Nikt nie zwolni ucznia z przeczytania lektury, tak? Także myślę, że tej pracy jest, natomiast zadania domowe no dzisiaj nie zawsze się w tej takiej formie tradycyjnej, o jakiej my myślimy, nie zawsze się sprawdzają. Uczeń musi wyszukać jakieś informacje po południu, musi przygotować się, co było na poprzedniej lekcji. Także to tak do końca nie jest.
Jeśli chce mieć czerwony pasek, czy tych czerwonych pasków już nie będzie? To też się zmieni.
Nie, na razie są, chociaż są różne kontrowersje, wypowiedzi, czy to jest potrzebne.
Na razie są.
Gdzieś z tego, co wiem, to gdzieś ten czerwony pasek to się pojawił gdzieś z systemu radzieckiego jeszcze na naszych świadectwach. Także to też różnie jest odbierane, czy my powinniśmy te czerwone paski mieć i w ten sposób motywować uczniów do szkoły. Ja jakoś tutaj specjalnie na ten temat zdania nie mam, czy powinniśmy to robić, czy nie. Taki dzisiaj system mamy i się tego trzymamy. Uczniowie najzdolniejsi, którzy osiągają dobre wyniki, otrzymują takie świadectwo, można powiedzieć, z wyróżnieniem. W ten sposób jakby podkreślamy to, że osiągnęli bardzo dobre wyniki w nauce.
To skoro już jesteśmy przy tych tematach, które budzą emocje i kontrowersje, religia w szkołach, jak to ma teraz wyglądać w tym roku szkolnym?
Żadnych takich rewolucyjnych zmian nie ma. Też tutaj chciałbym uspokoić wszystkich. Pozostają nadal 2 godziny lekcyjne religii. Nie jest ona wliczana po prostu do średniej ocen. Może dyrektor szkoły łączyć klasy. Tutaj jest większa swoboda dla dyrektorów szkół.
No, pojawiły się również obawy katechetów, nauczycieli religii o ich zatrudnienie. Na pewno nie dotyczy to tego roku, ponieważ arkusz organizacyjny został przygotowany wcześniej, natomiast zmiany weszły zdecydowanie później, a więc tutaj, jeżeli ktoś miał etat, dyrektor nie ma jakby prawa zmniejszyć etatu, jeżeli chodzi o katechetów w tym roku szkolnym i te 2 godziny nadal pozostały.
Mhm. Czyli w roku szkolnym 2024-2025 nie tylko dwie lekcje religii, ale także w budynku szkoły. Nie wyprowadzamy religii gdzieś do salki katechetycznej.
Nawet za bardzo nie wiem, panie redaktorze, skąd to pytanie, że wyprowadzamy. No, nikt nie mówi, ani pani minister, ani ministerstwo o wyprowadzaniu religii ze szkół.
Mhm. Obowiązek szkolny dla dzieci z Ukrainy to taki nowy, też dosyć budzący emocje temat, ponieważ jak wiemy, dzieci z Ukrainy do tej pory albo uczyły się zdalnie często w tych szkołach ukraińskich, albo niby uczyły się zdalnie, a tak naprawdę nie uczyły się w ogóle. Dzisiaj mamy wprowadzony obowiązek szkolny dla dzieci z Ukrainy, jednocześnie taką, no nie marchewką, nie kijem jest sytuacja, że jeśli dziecko nie będzie chodziło od września do szkoły, to od stycznia kolejnego roku rodzice nie będą dostawać na takie dziecko 800+, więc no właściwie mamy kij.
Można tak powiedzieć, ale proszę pamiętać, panie redaktorze, że pytanie jest inne. Co dzisiaj dzieje się z tymi dziećmi, które przebywają w Polsce? Niektóre oczywiście tak, uczestniczą czy są zapisani do szkół w systemie ukraińskim online. Ale czy one, przebywając tutaj w Polsce powiedzmy 2 lata, 3 lata, czy one uczą się języka polskiego? Czy one integrują się z naszymi uczniami, te dzieci, ta młodzież? No różnie to wygląda i dlatego rząd podjął taką decyzję, a nie inną, że te dzieci musimy, no w cudzysłowie widzieć, zorientować się, co się z tymi dziećmi dzieje, bo one dzisiaj trochę są poza systemem. I to jest taka sytuacja dosyć niebezpieczna, czy one się uczą, czy się integrują w naszym społeczeństwie. Jeżeli jest odpowiedzialny rodzic, no to przynajmniej uczniowie byli w systemie tym ukraińskim online. Ale jakby dlaczego nie wprowadzić ich do naszego systemu? Takich ze względów choćby społecznych. W związku z tym ta decyzja, że wszyscy uczniowie powinni być w szkole i od 1 września taki obowiązek faktycznie spoczywa na rodzicach.
I z tego, co się orientowałem, bo wiedziałem, że tutaj pan redaktor może o to pytać, to nawet wykonałem dwa telefony do dyrektorów szkół, pytając, czy faktycznie jest jakieś zwiększone zainteresowanie i więcej jest uczniów zapisanych do tych szkół.
Mhm.
Powiedzieli mi, że tutaj jakiegoś jakby dopiero się to, znaczy kilkoro,
Mhm.
tak dosłownie otrzymałem odpowiedź, kilkoro uczniów się zgłosiło, czyli nie ma jakiegoś bardzo dużego nawału, że my sobie nie poradzimy z tymi uczniami. My tak do końca też nie wiemy, ile tych uczniów jest. Także tu mogła być obawa, że nagle się okaże, że jest ich bardzo dużo. Na tą chwilę nie ma takiej sytuacji, żebyśmy sobie z tym temacie nie poradzili.
A jak to wyglądają te liczby na dzisiaj?
Tak jak w ogóle w województwie zachodniopomorskim, bo sobie sprawdziłem, to był stan na 25 sierpnia był w systemie informacji oświatowej, to mamy ponad 269 tysięcy uczniów. Natomiast jeżeli chodzi o i tak, jakby w całym naszym systemie oświatowym, od przedszkola do szkół policealnych.
W podstawówkach i w całym systemie. Mhm.
Natomiast dzieci ukraińskich w szkołach, tylko powiem o szkołach podstawowych i ponadpodstawowych, to jest 7764 osoby na tą chwilę. Zobaczymy, jakie będą dane po 1 września, jak się już rozpoczął rok szkolny, będziemy wiedzieli, ile tych osób przybyło w naszym systemie.
I to jest tak, że te dzieciaki, które się zapisują do polskiej szkoły, muszą w tej szkole uczyć się po polsku. Tam nie będzie czekał na nich nauczyciel, który będzie potrafił z nimi się porozumieć w ich języku.
Jak będzie taka potrzeba, panie redaktorze, to będzie czekał, ponieważ nasze przepisy przewidują, że uczniowie do tej pory było tak, że mają wsparcie 6 godzin języka polskiego dodatkowo.
Mhm.
Teraz będzie to 4 godziny. Czyli jeżeli potrzebują takiego wsparcia, otrzymają takie wsparcie. Dodatkowo w tym roku jest taka możliwość zatrudnienia asystenta międzykulturowego. Dyrektorzy mogą składać wnioski do organów o takie osoby. Oni są zatrudnieni z kodeksu pracy i to też będzie wsparcie dla tych osób, które się w systemie naszym pojawiły po raz pierwszy w szkołach naszych, czy podstawowych, czy ponadpodstawowych.
Nim uciekniemy do internetu, jeszcze w tym temacie jedno pytanie. Czy to jest tak, że te dzieci z Ukrainy będą miały priorytet, pierwszeństwo, będą miały lepszą bramkę, będą wypychać dzieciaki polskie, które na przykład rodzic chce zmienić szkołę swojemu dziecku na nierejonową, ale nie będzie mógł tego zrobić, bo tam dziecko z Ukrainy ma pierwszeństwo. Mogą być takie sytuacje?
Nie, nie ma czegoś takiego. Nie ma czegoś takiego jak pierwszeństwo. Po prostu będą traktowani jednakowo, tak? Jeżeli by się zdarzyło, że na przykład dziecko ukraińskie przychodzi 1 września, czy później nawet do szkoły, a w tej szkole nie ma miejsca. Pan mówił też o dzieciach obywateli polskich.
Mhm.
To po prostu wskazuje się kolejną szkołę obwodową, bo generalnie zapisy powinny być do szkoły obwodowej. Jeżeli by nie było miejsca, wskazuje się kolejną szkołę, która miejsce jest.
Mhm. Rozumiem, czyli równe traktowanie.
Tak jest.
Dziękuję pięknie. Moim Państwa gościem jest kurator oświaty Paweł Palczyński. To tyle, jeśli chodzi o antenę Radia Szczecin, a w tej chwili uciekamy do internetu i kontynuujemy naszą rozmowę na radioszczecin.pl. To kolejny ważny temat, o którym mówi się już od właściwie kilku lat. Stan psychiczny dzieciaków, szczególnie po pandemii i też w związku z wojną w Ukrainie. No dzieciaki były mocno poobijane. Jak to wygląda dzisiaj, jeśli chodzi o to, jak państwo, jak kuratorium oświaty chce się zaopiekować dziećmi pod kątem stanu psychicznego?
Tak, tutaj jest podejmowane wiele działań na terenie szkoły, tak. Powołany został przy wojewodzie zespół taki, który ma wspierać właśnie osoby i dzieci i młodzież z Ukrainy i dedykowane takie wsparcie psychologiczne między innymi dla tych dzieci. Poszukiwani byli również psycholodzy z językiem ukraińskim, tak żeby jak najłatwiej.
Mhm. Ale mówimy generalnie o stanie psychicznym dzieci i młodzieży, nie tylko tych z Ukrainy.
A, jeżeli chodzi o w ogóle, tak.
Mhm.
Jeżeli chodzi o dzieci, to jest sytuacja dosyć trudna. Po pandemii okazało się, że jednak mamy problem ze zdrowiem psychicznym dzieci i młodzieży. No pewnie to wynika i z pandemii, ale pewnie z innych uwarunkowań, które gdzieś się w międzyczasie pojawiły w tych naszych latach, powiedzmy, XXI wieku. Mam nadzieję, że uda nam się z tego, że tak powiem, wyjść, ponieważ no, podejmuje ministerstwo wiele działań z tym związanych. Określono w przepisach, że mają się pojawić w szkołach i pedagodzy specjalni, i psycholodzy. Jest określona liczba godzin w zależności od ilości uczniów. I ministerstwo podejmuje również działania związane z dokształcaniem, czy namawia, motywuje nauczycieli do albo zmiany kwalifikacji, albo wprost dedykuje dla nauczycieli czy dla osób, które chcą pracować w szkole, studia w tym zakresie, między innymi z psychologii, z pedagogiki specjalnej, dla pedagogów specjalnych. Będą to studia bezpłatne i dają właśnie możliwość zdobycia nowego zawodu.
Bo jeszcze mamy w tej chwili kilkaset gmin w Polsce, w których w ogóle nie ma ani jednego psychologa, jeśli chodzi o szkoły.
Tak, niestety zdarza się tak. Jest to zawód dosyć popularny i no, nie ukrywajmy, dosyć dobrze płatny i zachęcić psychologa, żeby właśnie rozpoczął.
Użerał się z dzieciakami.
No tak, można powiedzieć, ale tak, młodzież ma sporo problemów i to nie są po prostu jeszcze na dzisiaj wynagrodzenia tak no, kuszące, żeby właśnie psycholodzy chętnie przychodzili. Jednak można tutaj podjąć pewne działania, porozumieć się choćby z poradniami psychologiczno-pedagogicznymi.
Mhm.
Często ci psycholodzy pracują właśnie i w poradni, i w szkole, jednej ze szkół na przykład w swoim terenie. Można korzystać ze wsparcia stowarzyszeń i fundacji, które takich właśnie psychologów zatrudniają i różne proponują programy dla szkół związane właśnie z pomocą psychologiczno-pedagogiczną. Tych działań jest wiele, także tutaj trzeba o tym pamiętać. Jeszcze o jednej rzeczy wspomnę. I to powtarzałem na radach z dyrektorami szkół, że bardzo ważne jest zdrowie psychiczne uczniów, ale nie zapominajmy o nauczycielach, tak panie redaktorze, i dyrektorach szkół.
Mhm. O nauczycielach.
Dlatego też nauczyciele są często przepracowani, zestresowani, zmęczeni. Jak nie będziemy mieli wypoczętego, szczęśliwego nauczyciela, to się też ciężko przekłada na uczniów. Jeżeli będziemy mieli szczęśliwego nauczyciela, tak to nazwijmy, to i te relacje w szkole, i relacje uczeń-nauczyciel zdecydowanie się poprawią.
Mhm.
To też ma znaczenie. Nie tylko ważny jest psycholog w szkole, ale ten nauczyciel, wychowawca, opiekun, który jest, bo też oni mogą wiele swoim doświadczeniem zrobić, żeby uczniom w szkole było jak najlepiej.
Bo są też nowe przepisy, które mówią nam, na ilu uczniów ma być, ilu psychologów i tak dalej.
Mhm.
Uda się iść w tą stronę, tak żeby te gminy, te białe plamy zniknęły?
Ja myślę, że tak, bo to z roku na rok się poprawia. Jest określone przez ministerstwo, to jest taki dosyć tam skomplikowany przelicznik, w zależności od ilości uczniów, tyle część etatu, czy etat psychologa, pedagoga specjalnego i pedagoga szkolnego.
Mhm. A ma pan zdiagnozowane takie białe plamy w naszym regionie, na Pomorzu Zachodnim?
Tak, bo my otrzymujemy też czasami od dyrektorów szkół informacje w tym zakresie, ale też otrzymujemy pisma, żeby kurator wyraził zgodę na zatrudnienie osób, które mają podobne czy zbliżone kwalifikacje do psychologa lub na przykład są studentami ostatniego roku studiów z psychologii.
Mhm.
I zdarza się, że jeżeli tam już dana osoba jest faktycznie, bardzo ma, już jest w zasadzie po studiach, jeszcze tam czegoś brakuje w dokumentach, to staramy się wyrażać taką zgodę, żeby już mogli rozpocząć pracę, praktykę, ale i pomagać młodzieży.
Mhm. Tym bardziej, że z badań wynika, że mamy w tej chwili w szkołach mniej przemocy fizycznej niż lata temu, ale za to więcej hejtu i tej przemocy psychicznej.
Oczywiście, bo dzisiaj to, co wydaje nam się, że nie jest widoczne, albo kiedyś nie miało takiego znaczenia, dzisiaj w dobie mediów, tak, i mediów społecznościowych, każda informacja, każde zdarzenie w szkole jest od razu medialnym zdarzeniem.
Smartfonów.
Cokolwiek by się w szkole nie wydarzyło, to mamy, można <laughs> powiedzieć, Jakąś dokumentację w postaci filmików, tekstów, gdzieś na wszystkich mediach społecznościowych, tak?
I komentarzy.
I niestety komentarzy, które... I tutaj jest ogromna rola właśnie wszystkich wychowawców, wszystkich nauczycieli w szkole, żeby mocno uświadamiać młodzież, że krzywdzimy również tekstem napisanym, słowem, które gdzieś się pojawia w internecie, zdjęciem nieodpowiednim i tak dalej, i tak dalej.
Ale to chyba też rola ogólnie dorosłych, również rodziców, prawda?
Tak jest, oczywiście, że tak.
I na koniec chciałbym zapytać pana o poziom kształcenia w naszym regionie na Pomorzu Zachodnim, bo to nie jest tak, że jesteśmy liderami. Oczywiście mamy takie sytuacje jak trzynastka na przykład, gdzie możemy być dumni, mówimy o LO 13 w Szczecinie, ale jednak jeśli weźmiemy pod uwagę cały region, całe Pomorze Zachodnie, no to jesteśmy w drugiej połowie stawki.
Tak, oczywiście.
Jak pan chce to zmienić?
Tak, jest to problem, widzimy ten problem, przyglądamy się temu, analizujemy, bo tak naprawdę nie ma dzisiaj dobrej odpowiedzi, dlaczego tak się dzieje. Mam nadzieję, że w końcu uda nam się przeprowadzić badania, które jakby też wykażą. To nie jest proste, bo to jest temat i czasowo długi, i trzeba mieć odpowiednią instytucję, która te badania przeprowadzi i to kosztuje, tak?
Mhm.
Natomiast niezależnie od tego podjęliśmy takie działania, które mają, mam nadzieję, przynieść efekty. Podzieliliśmy się tymi działaniami już z dyrektorami szkół. Powiem tak. Nazwaliśmy to tak trochę pod kątem naszego regionu. Edukacja z wiatrem w żaglach.
Mhm.
Chcemy trochę rozbudzić i zmotywować wszystkich do działania, że mamy nowe otwarcie, mamy ogromne chęci i chcemy tą naszą szkołę zachodniopomorską zmieniać. Powołałem taki zespół ekspertów, doradców, dyrektorów szkół, poradni, ośrodków doskonalenia nauczycieli, którzy są fachowcami, którzy odnieśli sukces, którym się udało w swoim środowisku pewne rzeczy zrobić. Przedstawiliśmy to również dyrektorom szkół. Ja zadeklarowałem, że odwiedzę każdy powiat przynajmniej i spotkam się z dyrektorami, ale co jest ważne, z organami prowadzącymi, bo to jest kluczowa sprawa. Będziemy rozmawiać, będziemy szukać rozwiązań, dlaczego w danym środowisku coś nie poszło, coś jest nie tak i będziemy starali się dedykować wsparcie, bo w zależności od środowiska i od szkoły, każda szkoła jest inna. Każde środowisko będzie potrzebować czegoś innego i będziemy starać się wspierać te ośrodki, te szkoły, gdzie jest, będziemy generalnie starać się wszystkich wspierać, ale tam w szczególności, gdzie jest najsłabiej.
Mhm. A my jako Radio Szczecin będziemy mówić sprawdzam i spotkamy się. Od razu chciałbym pana zaprosić na koniec roku szkolnego na pewno <laughs> i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyszło.
<laughs> I zobaczymy, co będzie. <laughs> Tak jest.
Dziękuję pięknie. Moim i państwa gościem był kurator oświaty z Pomorza Zachodniego, ze Szczecina, pan Paweł Palczyński.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich słuchaczy i wszystkich widzów, bo wiemy, że radio dzisiaj też jest medialne i w każdej strony możemy się zobaczyć i usłyszeć.
No i tak jest.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.